Witam Was na kolejnym filmie. Dzisiaj rzeka, krystalicznie czysta woda, a ja będę łowił e, na delikatne imitacje jakichś robaczków. Mam nadzieję, że jakiś klenik pstrąg się trafi. Mm, dzisiaj jest niedziela i doszedłem do wniosku, że na jeziorze będzie za dużo osób, to wybiorę się zobaczyć, co tam na rzece. No i jak Wam się spodoba i będzie pozytywny odzew, to postaram się Wam jeszcze zupełnie inne miejsca pokazać, inne rzeki. No ale to właśnie to Wy musicie chcieć. Jak dajcie znać, Smułek, ruszaj na małe rzeczki, większe rzeczki, to na pewno to zrobię. A ja zaraz rozkładam wędkę i zaczynamy. Dojść do miejsc, do których się chce o tej porze, nie jest wcale tak prosto. Tu jeszcze jest w miarę, ale będą gorsze zaułki. A takie wyprawy to są dla bardzo wytrwałych osób. Wygodniej na pewno jest na łódce jakiejś, czy ten w innych łatwiej dostępnych miejscach, ale ja właśnie lubię tak się pochować po tych. Ojoj. O, podbierak już spadł. A, to jest właśnie takie miejsce. No tu zawsze jakiś pstrążek lubił sobie stać. Już się oczywiście poplątało wszystko. Dobra, zaraz zarzucam. Już nawet chyba widziałem, jak jakaś rybka się spławiła. Dobra. Okej. Tylko właśnie nie chcę za mocno się pokazać. O, superancko. Jest. Ale uderzył jak zły. Mówiłem, że widziałem. Chodź tu, kolego. Uff.
Ale ty ciemny jesteś. Fajna rybka. O, mają już kondycję. I co, zjadłeś? No nie gadaj. Uderzył i już popsuł jedną przynętę. Ale to nic. O, zmykaj, zmykaj. Do swojego królestwa. Super zabawa. Jest. Klenik. O. Czyli jednak chcecie na, na dupę. Się. Okej. Ładnie przylutował taki tam trzydziestaczek. O. No już, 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 już. Już cię odczepiamy. O. Pokaż się. Jakiś ty pikny. No i opuszczamy kolegę. O. No. O, spływaj. Jest. Co to? Wstążek. Tak.
Pstrągunia. No ten podbierak to w sumie niepotrzebny. Teraz go wypiąć. Taki. No. Puść. O. Patrzcie, taki to walczek. A już go wypuszczamy. Jest. Jest piękny pstrąg. Ale one waleczne o tej porze. I co też musiałeś pożreć? Ajajaj.
Okej, odczepiony. I zaraz go wam pokażę. Fajna rybka. O, w dobrej kondycji. Tylko po co? Po co mi on? Czekaj, jakoś to tu. Okej. Dobra. Jest. Zobaczcie, jaki, jaki ładny. No już. Nie, to długi jesteś ty, kolego. Ale nie będę go mierzył. Obstawiam, że jakieś czterdzieści trzy, może czterdzieści pięć centymetrów. Ma, ale naprawdę, kurczę, długaśny, w świetnej kondycji. <laughs> Super jesteś. W sumie trzeci dzisiaj. O, zobaczcie. No. Co, wymęczyłem cię, ale dasz radę odpłynąć ładnie. Pokaż, jak to robisz, no. Majestatycznie. Trochę zamulona tu woda, ale odpłynął fajnie. Fajnie, fajnie. Bardzo ładne. Bardzo ładne. Jest. Klenik, klenik. Mały to mały, ale jest. Powiedz większy, że mam z nimi do pogadania. Zmykaj. Właśnie jak wpadnie mi tam na głowę, to on od razu strzał. Mogę się zastanawiać. Już poszły sobie. Chociaż jeszcze nie tu. Trzeba dalej podawać.
Aś to. Franek jeden. A to jest Franciszek. Franciszek z Disek. Jest. Klenik w końcu. O to to. Tak. Ten to chciał. Klusek jeden. Ale już musiał oczywiście załatwić mi ostatnią pupę. A, <laughs> poszedł, a haczyk był blisko. Paznokcia. Właśnie takie przynęty. Najbardziej mi się sprawdziła pupa od Fishupa. W najmniejszym, nie, w średnim rozmiarze, nie w tym najmniejszym. Te większe, większa też dawała rybki, ale jednak dzisiaj one wolały coś mniejszego, bardziej tak pewniej to zagryzały. Brań było naprawdę wiele, ale jednak nie były to jakieś pewne branka. Ja już będę uciekał do domu. Wypad na plus.
Ale to już, dobra, naprawdę uciekam, bo kawałek do samochodu i trzeba się przejść. No ale warto, warto było. Was pozdrawiam i tak jak wspomniałem na początku filmu, jak będziecie chcieli, to jeszcze więcej rzeczek wam pokażę. Tylko właśnie dajcie znać, a ja wezmę się wtedy za inne miejsca, żeby wam pokazać coś ciekawego. Pozdrawiam was i do zobaczenia na kolejnych filmach.